Cześć, witajcie na kanale Serce Kobiety, z tej strony Monika. Dzisiaj już za biureczkiem mam kartkę z różnymi notatkami, więc dzisiaj bardzo, bardzo ważny temat, drodzy Państwo, będzie jeszcze trochę o relacjach. No i um, o tym, jak możemy sobie sprawdzić, czy nasze relacje są stresujące i toksyczne, a jak nie. Ten filmik powstał głównie dlatego, że dostawałyśmy po naszym podcaście, może się gdzieś pojawi jakaś miniaturka tu albo tu, naszego podcastu z Agnieszką odnośnie toksycznych relacji. I po tym ostatnim podcaście miałyśmy różne informacje, dostawałyśmy różne wiadomości, różne feedbacki. No może ja jestem toksykiem, albo może jestem w toksycznej relacji i nie wiem za bardzo, tak, czy tak, czy nie. Drodzy Państwo, idąc za tokiem myślenia, tym, który już tam był w naszym, w naszym podcaście, Agnieszka później jeszcze dokładniej mi to tłumaczyła, osoba narcystyczna raczej nie będzie się zastanawiać, czy jest narcystyczna. Tak? Raczej nie będzie zastanawiać. Toksyk raczej nie będzie czuł poczucia winy w związku z tym, że jest toksykiem. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy jesteście toksyczni, no to już jest dobry jakiś objaw. To jest pierwsza rzecz. I dzisiaj będę chciała jeszcze tak trochę zebrać najważniejsze rzeczy odnośnie tego, jak wygląda mm, trudna, stresująca, po, aż po toksyczną relację i kiedy najlepiej z tego się wychodzi, yy, kiedy już powiedzieć dość tej relacji. Bo czasem mamy tak, że tkwimy w różnych relacjach i tak mamy no, różne sytuacje i te sytuacje czasem no, faktycznie nie są zdrowe, ale związek może być zdrowy, relacja może być zdrowa, więc dlaczego od razu kończyć, prawda? Coś, co jest tam do troszeczkę podreperowania, do naprawienia, ale jest w gruncie rzeczy zdrowe. Dobra, i taki trochę przydługawy wstęp o tym dzisiaj, tak? O tym, kiedy już skończyć tą relację, a kiedy jeszcze ratować. Drodzy Państwo, tak jak zawsze, um, tak, zapraszamy do oglądnięcia tego filmu do końca, ale zanim przejdziemy do treści, jeszcze e, zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania naszego kanału. Jedziemy, jedziemy z naszymi tutaj rzeczami. Najpierw powiem o cechach toksycznej relacji. Cechach takiej relacji, która jest stresująca i te cechy są do zmiany. Tak? Te cechy są do leczenia, powiedzmy. Kiedy w relacji czujesz się zestresowany, zestresowana i kiedy, to jest taka jakby pierwszy objaw, kiedy jesteś w relacji i czujesz się gorzej niż kiedy jesteś sam.
Sama. Ok? Czyli to byłby taki pierwszy, jakby taki pierwszy objaw, że ta, o, uwaga, tutaj trzeba się temu przyglądnąć, tej relacji danej. Kiedy lepiej Ci jest samemu, samej, niż w tej danej konkretnej relacji. Tu już się zaczynamy przyglądać trochę głębiej. W niezdrowych relacjach Twój nastrój jest stale obniżony, jest taki, jesteś taki wydrenowany emocjonalnie, wydrenowana, tak. Czujesz, nie wiem, możesz nawet czuć zmęczenie fizyczne, tak? Coś jest, coś jest na rzeczy, nawet czasem jest tak, że nie wiadomo co, ale czujesz niepokój, czujesz zmęczenie i takie właśnie, no czasem właśnie się to tak określa, że jestem taki, taki po prostu odessany, odessana z energii w ogóle jakiejś życiowej i to jest właśnie taki kolejny objaw, że coś w tej relacji nie gra. Tu trzeba by było jeszcze głębiej zejść, tak? Oczywiście kolejnym znakiem, że, to, że relacja jest toksyczna, albo inaczej, kolejnym toksycznym znakiem jest chodzenie na paluszkach, to, to tak zwane walking on eggshells, tak? Bardzo często też podejmowane w relacjach z narcystycznymi osobami. Chodzenie wokół drugiej osoby jak po prostu jak wokół jajka, żeby się nie, nie stłukło, nie zbiło, tak? Chodzenie na paluszkach, żeby czasem czegoś nie powiedzieć, żeby czasem nie rozzłościć, żeby ta osoba czasem nie miała jakichś trudnych emocji, tak? Żeby czasem nie wzbudzić w tej drugiej osobie jakichś trudnych emocji. To jest, drodzy Państwo, yy, niedobry objaw w związku. To, że jeden z partnerów cały czas myśli o tym, żeby nie rozgniewać, nie zasmucić, nie, jakby nie pobudzić jakoś emocjonalnie tego, tej drugiej strony. Nie, musisz starać się panować nad sobą, musisz starać się, po prostu nie jesteś sobą, nie, nie funkcjonujesz normalnie, nie idziesz za tym, co tak naprawdę czujesz w sobie i nie wypowiadasz tego, co czujesz w sobie, tylko po prostu zastanawiasz się w ogóle, czy coś powiedzieć, zastanawiasz się, czy, czy to jest dobry moment. Nie? Oczywiście no, też bywa tak, że się zastanawiamy, czy coś powiedzieć w momencie, kiedy na przykład druga osoba tam, nie wiem, przychodzi, jest zmęczona, rozwalona emocjonalnie i tak dalej, ale to jest takie, wiecie, takie pielęgnowanie takiego jajeczka, żeby czasem nie stłuc tej delikatnej skorupki. To o tym mówię. Kolejny objaw toksyczny w związku jest taki, że nie ma miejsca na Twoje potrzeby. O tym mówiła Agnieszka w naszym podcaście, że jest tylko jedna strona, która jest ważna, a ta druga musi się podporządkować. To jest ten punkt. Tak? Nie ma miejsca w takim związku toksycznym na Twoje potrzeby, na Twoje pragnienia, już nie mówiąc o tym, że po prostu um, Wypowiadasz je i realizujesz, tak? Jakieś twoje marzenia, twoje jakieś takie, nie? Twoje, twoje rzeczy. W normalnym związku druga osoba to po prostu wspiera, tak? Możesz na spokojnie powiedzieć, czego potrzebujesz, jakie masz pragnienia, o czym marzysz, chociaż zakomunikować, chociaż to powiedzieć. I, no i to jest przyjęte do wiadomości, niekoniecznie spełnione, no bo nie zawsze się wszystko można spełnić, ale drodzy Państwo, jest to też wspierane przez tą drugą stronę. A dobra, no to spróbujemy to jakoś ogarnąć. Yy, tak, jesteś, kolejna cecha toksycznego związku. Jesteś wiecznie winny, wiecznie winna, jesteś oskarżany, oskarżana o coś na przykład, czego nie zrobiłeś, albo że coś zrobiłeś, tak? Czyli tu, tu jest gra poczuciem winy. To jest, to jest taka charakterystyczna cecha. Oczywiście nie możesz mieć też swoich granic. Nie możesz postawić żadnej granicy, nie możesz powiedzieć nie. O mówieniu nie będzie w następnym odcinku, więc tak zapraszam, zachęcam już do oglądania kolejnego filmu o granicach i przede wszystkim o tym, że masz prawo powiedzieć nie, zgodnie z tym nie, które czujesz w środku. Tak? W jakby takim toksycznym związku nie ma granic, nie możesz mieć granic, nie możesz postawić granicy żadnej, no bo to będzie ze szkodą dla tej drugiej osoby. No i co to robi? To robi właśnie taką, takie zachwianie równowagi, że jedna osoba jest wyżej postawiona, druga, jeden z partnerów jest wyżej, drugi jest niżej, tak? To partnerstwo nie jest w równowadze. Partnerstwo oznacza, że dwie osoby są na tym samym poziomie, tak? Widzą. I wtedy to też Agnieszka świetnie powiedziała, że one się wtedy mogą zobaczyć, mogą się usłyszeć, kiedy są, kiedy jesteście na równym poziomie. Jeżeli jest to zachwianie równowagi, no to tam trzeba będzie przywrócić równowagę w związku. Ostatnia rzecz, manipulacja. I kochani, to jest tak, że czasem no, manipulacje są bardzo różne i bardzo subtelne i czasem jest tak, że my nawet nie wiemy, że manipulujemy drugą osobą. O co chodzi w manipulacji? Chodzi o to, że żeby zrobić tą nierównowagę, tak, że jedna osoba ma poczucie kontroli albo tej drugiej osoby, albo całej sytuacji. Tak? Czyli manipulacja będzie służyła do przejęcia kontroli. No więc jeżeli chcemy przejąć kontrolę albo nad sytuacją, albo nad drugą osobą, to znaczy, że tam jest dużo, dużo lęku tej osobie, która chce przejąć kontrolę, czyli chce zmanipulować. I Ym, można to wyczuć, ym, można wyczuć, że coś jest na rzeczy, coś jest nie halo, ale to tak sobie zignorujesz. Jakaś drobna rzecz. Ktoś coś tam jakąś, nie, szpileczkę wbił, ale taką drobniutką, tylko taką, nie, gdzieś coś tam się ktoś doczepił do czegoś i ty tak, no kurczę, no, no w sumie mogłam zwrócić uwagę, no ale dobra, to tam już pal licho. Uwaga na takie zachowania, ponieważ one otwierają drzwi. Kiedy nie stawiasz granicy manipulacji, to otwierasz równocześnie drzwi do większych rzeczy, prawda? Więc tutaj nie ignoruj, jeżeli czujesz, że ktoś tobą manipuluje, nie ignoruj nawet, nawet tych najdrobniejszych znaków. Ym, tak. Jeżeli chodzi o manipulację, to jeszcze tutaj mam dwie rzeczy. Ciągle czujesz się winny, winna, szczególnie kiedy dbasz o siebie, szczególnie kiedy siebie stawiasz na pierwszym planie i dopiero później partnera na przykład, kiedy twoje potrzeby są na pierwszym planie. No oczywiście, że to jest różnie w związku, ale ja mówię tutaj o takiej sytuacji, kiedy na przykład stawiasz siebie, czy tam właśnie swoje potrzeby jako pierwsze i dostajesz za to po głowie, tak? Że to jest twoja wina, że po prostu taka jesteś i śmaka i w ogóle, albo taki owaki, prawda? Kiedy masz poczucie winy, że jesteś, że po prostu jesteś i no, czujesz, że nie masz prawa być sobą, tak? I drodzy Państwo, ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o manipulację, to jest jeszcze takie bardzo ważne stwierdzenie, gdzieś to tam wyczytałam, nie pamiętasz, kim jesteś. W, w związku, kiedy jesteście w partnerstwie jakimś, w jakimś związku, w jakiejś relacji i ty już nie pamiętasz, co lubisz, czego chciałbyś, chciałabyś. To, to są takie naprawdę drobne rzeczy, typu kiedy oglądacie film, zawsze oglądacie film, który ta druga osoba chce, to co ty chcesz, już nawet nie wiesz, czy, czy chcesz, czy nie chcesz, czy lubisz, czy nie lubisz takie, nie wiem, takie filmy, tak? Albo mm, kiedy są na przykład jakieś, um, no nie wiem, idziecie sobie do restauracji, albo w ogóle, nie wiem, no macie ugotować obiad, tak? No i jakie danie? No takie danie, jak zawsze chce partner, prawda? Musi być, nie wiem, tam ten kotlet z ziemniakami, z kapustą, to już powiedzmy tak, nie? Jedźmy po stereotypach. Nie, że po prostu <clears throat> dobra, zawsze ten kotlet, bo po prostu, nie wiem, mięso trzeba zjeść i, i bo jak nie, to jest się niepojedzonym. Ale ty już na przykład, droga partnerko albo drogi partnerze, nie pamiętasz, czy naprawdę co ty lubisz, czy ty tego kotleta lubisz, czy nie. Nie? To są właśnie takie, takie drobne rzeczy. Nie pamiętasz, kim jesteś tak naprawdę. I pasowałoby sobie to odpamiętać, tak? Ja nawet nie chcę wiedzieć, ile to trwa. Chyba muszę zobaczyć.
Wow, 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 wow. Już by mi pasowało skończyć. Wymieniłam toksyczne po prostu punkty w związku. I to jest tak, że my czasem jesteśmy toksyczni. Nie? To przecież wszyscy wiemy, życie znamy. Każdy jest z nas czasem toksyczny i każdy z nas coś tam, nie? Zmanipuluje i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żeby sobie jakby rozpoznać, bo teraz niebezpieczeństwo polega na tym, że kiedy usłyszymy, a to jest, to jest, trzecia cecha y, toksycznego związku jest, czwarta jest i piąta też, no to koniec, nie? No to się rozchodzimy, no bo przecież mamy toksyczny związek. Naprawdę, kochani, jest tyle różnych materiałów teraz w sieci, że naprawdę się można w tym zgubić i proszę Was, nie skaczcie na główkę od razu do pustego basenu, tak? Czyli nie po, nie wiem, po dzisiejszym filmie nie podejmujcie decyzji, że się właśnie rozchodzicie. Trzeba bardzo, bardzo ostrożnie, bardzo ostrożnie to badać, bo oczywiście, że się pojawiają różne takie momenty, kiedy faktycznie no, no jesteśmy po prostu toksykami w naszych związkach, tak? Więc sprawdźcie sobie, co jest konkretnie niezdrowe w tej relacji, tak? Czyli relacja, tak jak mówiłam na początku, relacja może być zdrowa, po prostu, ale ten punkt, ten punkt, ten punkt byłby do zmiany. I teraz kto zmienia i w jaki sposób? Drodzy Państwo, jeżeli, no to też w zależności jak ważna jest ta relacja dla Was, tak? Bo jeżeli jesteście naprawdę w takiej relacji, na której Wam naprawdę zależy, to tak, to najpierw jest próba naprawienia. Więc wyhaczacie sobie te momenty, gdzie tam się, nie, coś tam się niedobrego dzieje i co Wy konkretnie możecie zrobić w tej relacji, tak? Czyli zmiana nie partnera, tylko zmiana idzie od Was, tak? Wasza, jakby wasza część zmieniania tego związku należy do Was, tak? Partner, jeżeli będzie chciał, można zaproponować różne metody, różne techniki, no są już na, tak, już na końcu tak lądujemy na tych terapiach, tak, różnych partnerskich, małżeńskich i tak dalej. I nawet jak jesteście w terapii, kochani, to nie, że z nim jest coś nie tak, albo z nią jest coś nie tak i zróbcie coś z nią, bo ja jestem w porządku, a ona nie. Yy, tylko no niestety każdy, każda zmiana te, w tym związku zaczyna od siebie, tak? My nie zmieniamy partnera, możemy jedynie co zmienić siebie. I w momencie, kiedy już wszystkie środki wyczerpaliście do zmiany, to yy, decydujecie się po prostu, czy zostajecie w tym związku, czy odchodzicie, czy rozwiązujecie ten związek.
I y, ja będę też nagrywać taki filmik na taki temat, kiedy nie można odejść, bo na przykład są takie sytuacje, szczególnie to dotyczy młodych ludzi, którzy tkwią w toksycznych rodzinach i nie mogą po prostu y, się z nich wydostać, bo, no bo są dziećmi, tak, swoich rodziców. Albo, nie wiem, któryś z partnerów jeszcze nie może, tak, bo nie wiem, nie ma jakiegoś takiego zaplecza zbudowanego, żeby się wydostał z tego związku. Więc będzie też filmik na ten temat, jak sobie poradzić, kiedy zostajemy w, w takim związku, który no, nie jest do końca zdrowy. Ym, ale na ten moment, kiedy już na przykład wszystko wyczerpaliście i jest faktycznie ten, ten mo- moment taki, że nie, tu już się nic więcej nie da zrobić, a związek no, mm, niszczy Was, tak? Yy, wtedy podejmujecie decyzję i uwaga, to jest moje ostatnie zdanie. Kiedy kończysz relację, pamiętaj, że to ma być Twój wybór, ok? To jest Twoja decyzja. Ten wybór o zakończeniu relacji niech wypływa z Ciebie. Niech to nie będzie decyzja Twojego rodzica, albo Twojej koleżanki, przyjaciółki, albo Twojego kolegi, Twojego nie wiem tam kogo. Nie, to decyzja o zakończeniu relacji ma być stuprocentowo podjęta wewnątrz. Bo jeżeli ktoś za Ciebie podejmie tą decyzję, to później może, mogą się pojawić różne wyrzuty sumienia o jakimś tam, nie wiem, przedwczesnym zniszczeniu czegoś, tak, co można jeszcze było uratować. Ehm, tak. No dobrze. I y, dzisiaj kończę. Nie będę jakoś tam jeszcze więcej koń, tam nie przedłużać, bo już to i tak jest długie. Ok. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Pa.